Siemano, siemano. Lecimy z freestylem rano. Nie takie rano, bo przed południem. Ale niech te chwile nie będą nudne. Jedziemy na płytce 50 bitów. Niewiadomej treści, ściągany w ciemno. Zobaczymy, co się w nie zmieści. Wierzę, że będzie dobrze na pewno. Dobra. Nowy bicik. Jazda. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo to pierwszy taki wypad.
It's Big B the prolific producer.
<clears throat> Dobra, trochę jak na popie obraz. Ej, może to właśnie będzie ten dzień. Czemu by nie spróbować, czemu by się nie lenić tym razem? Ej, to jest coś, co można nazwać obrazem, a opisać słowem. Tak właśnie, to jest to. To jest to, co się nazywa rower. To, co siedzisz na siodełku i jedziesz przed siebie tam, gdzie oczy poniosą jejku. To jest coś, coś naturalnego. Coś, co możesz nazwać, jakbyś wiedział, jakbyś siedział z kolegą i patrzył na ten pojazd i widzisz, myślisz, kurde, co to jest, jakaś zbroja, w czym jedzie ten chłop. Ej, on ma jakiś błędny wzrok. To jest chyba błędnego rycerza krok. Tak, idzie naciśnięcie na pedały. O kurde, urwał mi się telefon cały tutaj z samochodu. Co ja mogę teraz zrobić z tym? Ej, muszę jakoś poradzić sobie, nim zamieni się w tym. Ten freestyle, tak, ta właśnie muza oczywista. No niestety, klej nie trzyma się do makiety tego samochodu. Ej, trochę smrodu narobiło się przez to, ale wiesz, ja wierzę, że gęsto i tak będzie tutaj ze słowami, bo tak między nami trzeba poruszać wersami i językiem. To jest dopiero uczucie znakomite, yo, ej. Właśnie tak sentymentalne przejście, a ja robię tutaj kolejne podejście. I cyka już, dobra, to można zaczynać obraz malować. To nie ma co czego żałować, kurde, nie muszę trzymać ciągle ręką ten telefon. Zaraz to zobaczę, czy to jest właśnie to, co nazywają przeherą. Yo, yo, elo, właśnie tak, tak, właśnie tak, to co to wybielą, czy nie wybielą plamy, te wybielacze z reklamy. Zobaczymy to raczej niedługo. Tak właśnie, a ty będziesz swoim sługą czy swoim panem? Ktoś tak kiedyś pytał w jednym z bananem, jedząc banana w odcinku. Tak było, synku, nie oglądałeś telenoweli, o, kto ci pościelił łóżko? Ja nie mogę, może dogadasz się z wróżką, może zanim zmrużysz parę swoich powiek, to zobaczysz, czy warto było usłużnym być dla niej. To zobaczysz, czy ten kamień położony jest pod właściwy granit. Tak właśnie, teraz jedziesz tutaj razem z nami, aż zaśniesz. Tak, zielone drzewa, ej, piękny, piękny temat, piękna polewa.
Na tych lodach smakowita, ej, i całkiem zdrowa, bo zrobiona z owoców. Ej, co byś powiedział o kocu takim wełnianym do piżamy i do seriala? Pewnie, że zaraz wkładam ten koc i siedzę tam całą noc, oglądam, ile mam mocy. Będę strzelał jak z procy słowami, ale wiesz co, ty co z tymi ubraniami, ej. Ten beat to można, kurde, nie wiem pod co skleić, ale wiesz, nie wiadomo, czy ten wybielacz te plamy wybieli, tak jak mówiłem. Za mało basu, no niestety, ale wiesz, to nie jest jak kiełbasy stert, jak ta sterta, tylko wiesz, to jest dopiero pierwsza gierka, pierwsza runda, może być nudna, nie musi być, nie musi dupy urwać, wiadomo, ej, wiadomo TM, to jest dopiero prorok nowego rapu, ej, dobra, koniec dzieciaku, jedziemy tam, mieszka Wiktor G, tak, on to potrafi śnić, potrafi opowiadać bardzo dobrze. To jest rap książę, ej, przedstawię wam go niedługo. To jest właśnie jakieś czarne frugo, coś ponadczasowego, coś co możesz zaścielić i zrobić na nowo jak z klocków Lego zbudować. Co zaścielić, ja nie mogę, co za słowa. Beat się kończy. 4-minutowy trafiliśmy na początek, jeden z dłuższych, ale wiesz, szykuj się na to, jak dziki zwierz, co przyjdzie jutro.
It's Big B the prolific producer.